Jakiś czas temu kupiłem kilka losowych kluczy i totalnie o nich zapomniałem. G2A. Faktycznie coś jest. 12 lutego założyłem konto i tego samego dnia kupiłem dwa pakiety kluczy na G2A. Zobaczmy, ile one kosztują teraz. Pierwszy pakiet 5 kluczy na G2A teraz kosztuje 6 zł. A jeśli ten sam pakiet kupiłbym w zestawie z kolejnym pakietem, zaoszczędziłbym aż 434 zł. A jaka jest cena z ostatnich 30 dni? Okej, tutaj mamy firmę, która wystawia ten produkt. Ja jakieś 4 miesiące temu kupiłem od Dream Codes. Więc jeśli ktoś jeszcze nie wie, na tej stronie wystawiają się firmy, które proponują swoje produkty. O, jest moja firma. Od tej firmy kupiłem ten produkt. Bardzo interesujące. To, co kupiłem 4 miechy temu, podrożało o 20 zł. A jeszcze u kogoś innego można je kupić za 6 zł. Czyli losowe klucze mogę kupić albo tanio, albo drogo. To będzie jeszcze bardziej interesujące, jeśli są tu procenty na wygraną. Nie, niestety mamy tu listę gier, którą możemy wylosować. Chwila. A to co to? Nie podają całej listy gier, ciekawe. Ale czy istnieją jakieś zasady losowania? Piszą tutaj o niekompatybilności sprzętu i nie ponoszą za to odpowiedzialności. Okej, jedynym wymogiem losowania jest to, żeby gra posiadała co najmniej 100 recenzji i żeby jej oceny były pozytywne na Steamie. Sprawdzę najdroższą ofertę. Ciekawe, czy są inne zasady. Nie, są te same. Czyli cena zestawu nie ma kompletnie wpływu na zasady losowania. Ciekawe. Okej, i z tą wiedzą możemy przejść już na maila. Szczegóły sprzedawcy. Oczywiście Dubaj, Business Park. Ta lokalizacja może nam podpowiadać, w jakim celu są sprzedawane te klucze. Okej, to nie jest scam. Dostałem 5 kluczy. Zawsze to tak wygląda. Dobra, zobaczmy, czy się uda. Jest. Odblokowałem właśnie Freak Inc. Okej, z tego co widzę, ta gra waży mniej niż gry mobilne. Zanim to się zainstaluje... Ups, chciałem sprawdzić, czy ta gra w ogóle spełnia wymagania. Nie posiada 100 recenzji, ale zobaczmy tutaj. 60 recenzji, ale wyżej jest napisane filtrowanie na twój język. Okej, usunę to. Nadal 70, ale w większości pozytywne. Czyli teoretycznie tą grę nie powinienem dostać. Zabrakło dokładnie 21 recenzji, aby łapała się do puli nagród. W tej grze sterujesz tylko myszką. Dobrze, mamy tu jakieś levele. Zobaczmy level pierwszy. Okej, okej. Czyli jedziemy do przodu. Okej, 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 neutral. Nie! Okej, czyli mamy do czynienia z grą zręcznościową. Tak, to gra zręcznościowa, w której kierujesz różnymi ciężarówkami, korzystając z paneli sterowania wyświetlanych na ekranie. Gra niby kosztuje 14,49. Kolejna gra to MC Pixel. Ta wielkość pliku jest piękna. Instalujemy. Ma nawet wystarczającą ilość recenzji. O, już jest.
Gra przestała działać. I jeszcze raz. Niestety, gra dosłownie po chwili się zawiesza. Karamba. MC Pixel, stop working. Uuu, muszę się upewnić, że mam aktualne sterowniki do karty graficznej. I zweryfikuj pliki gry. To jest tak małe, że zainstaluję to ponownie. Nie pomogło. Zainstaluję jeszcze raz, tylko na innym dysku. Może mamy tu problem z rozdzielczością. Spróbuję wymusić otwarcie gry w oknie. Niestety, nie szkodzi zobaczyć sterowniki. O, te gry próbują wykończyć mój komputer. Ktoś z moich znajomych grał w tą grę. Mam znajomego z Nowej Zelandii. Jeśli udało mu się włączyć tą grę, to może mi pomoże. A w tym czasie zobaczymy trzecią grę, Particula. Microblast Games. Wyczuwam tu jakąś intrygę. Zobaczmy, czy w oknie pójdzie. Okej, udało się, ale zaskakująco mało giga, bo pół giga ma gra. Co tu się dzieje? Czy to jest gra typu Tower Defense? No tak, Particula to gra relaksacyjna. To, co nas atakuje, to słowa, takie jak ból, cierpienie, zazdrość, gniew. A my te słowa za pomocą stawiania pochodni niszczymy. A jeśli ich nie zniszczymy, to inaczej te słowa dojdą do naszej głowy i jeśli będzie ich wystarczająco dużo, to kończy się gra. Bardzo mocna rozkminka jak za tą cenę. Okej, ziomek napisał, że spróbuję zagrać. Znalazłem jakiś temat na forum. W wielkim skrócie pisze, że muszę wejść sobie w logi i sprawdzić samemu. Logi. Wejdę w settings i w full screen wpiszę false. Działa. Po wejściu do gry zmieniłem na pełen ekran i nadal działa. Włącz i wyłącz zawsze działa. Gościu je bombę. Aha. Bardzo ciekawa animacja srania. Czy mam właśnie minigierkę w jego żołądku? O, trzeba było złożyć bombę. Powiem wam, że się nawet wciągnąłem. Zagrałem kilka misji i chodzi o to, żeby uratować miasto. Opinie gra zbiera bardzo dobre, ale nie jest już aktualizowana od ponad 2 lat. A cena jej wynosi 46 zł, co jest dosyć dużo jak za taką pikselozę. Idzie nam coraz lepiej. Niestety brak języka polskiego. I tak, to jest problem. Kiedy to strzelanka, to nie jest problem, ale kiedy jest to fabuła w stylu jesteś detektywem, to już jest problem. Mogę przełączać się na różne postacie, jestem teraz Klarą, chyba oni są parą. I przełączając się na różne postacie w tym świecie, muszę wywnioskować, kto jest winny morderstwa. O, można być tu psem. Myślę, że trudno będzie mi wywnioskować, kto jest mordercą, kiedy nie dość, że jestem psem. O, już nie jestem, ale niestety ta gra polega tylko na pisowni i na czytaniu. Z czytania i z luk w pisowni nie jestem w stanie nic wywnioskować, kto może być mordercą, jeśli mi się wprost nie przyzna. Trafiłem na grę, w którą nie mogę zagrać, bo nie mam umiejętności, aby w nią zagrać. Kosztuje 11 zł.
Recanter to kolejna gra, jaką wylosowałem. Made with Unity. Nie, że mam coś do tego loga, ale kojarzy mi się z grami mobilnymi albo z gościami, co robią gierkę samemu. Hola, czy ona się zacięła? Ciekawe, czekam już drugą minutę, a ja nadal mam pokaz slajdów. Okej, czyli dostaliśmy grę turową. Możliwe, że to jest jeszcze jakieś RPG. Takie gry są specjalnie stworzone dla jednej niszy. Nie jestem w stanie nic o tej grze powiedzieć. Unik, szmato! Chodzia! Gra kosztuje 27 zł 50 groszy, ale oprócz 5 kluczy kupiłem również 3, ale premium. Od Gaming for You. Sprzedawca Dubaj. Te klucze będą dla was. Ja tych kluczy nie będę aktywował, ale zobaczymy sobie i omówię wam, co to są za gry i ile kosztują. Pierwsza gra to Remnant Records, która kosztuje 58 zł. To gra horror, w której na początku gry losujesz ducha i szukasz przedmiotów związanych z jego historią. Gra wygląda jak każda inna z tego gatunku, ale wylosowała mi się pełnoprawna gra. Hello, to jest giga. Ten pakiet tak oddaje 70 zł za tą grę. Gra nazywa się Venba i opowiada ona o indyjskiej rodzinie, która imigruje do Kanady i gotuje tam jedzenie po prostu. Ta gra jest głównie o gotowaniu, ale w tle przewijają się tam dramaty rodzinne, więc taka przygoda połączona z gotowaniem. Ciekawe. A najciekawsze to ta gra. Najdroższa według ceny na Steamie to Battle Chess. To są 3D szachy z animacjami i nie mam co tutaj więcej do powiedzenia. Te wszystkie gry kosztują niby tyle. Minus to, co wydaliśmy na te klucze i zarobiłem niby 319 zł i 23 grosze. Ale to były ceny na Steamie, bo realnie kiedy wejdziemy sobie na Instant Gaming, to ceny się tak zmniejszają, że nie opłaca się tego robić. Nie bez powodu jest to wszystko w Dubaju.